Proszę Państwa, bardzo Państwa przepraszam, że dzisiaj znowu jestem u Was i znowu zabieram Państwu czas, ale jestem zmuszony do tego nagrania, ponieważ dostaję dużo telefonów odnośnie tego komunikatu wczorajszego, który Państwo, który Państwo macie na, na, na filmie. A mianowicie chodzi o, no, o tworzenie klubów yy, zdrowoholików W sześćdziesiąt. W związku z, ty-, z tym, że <clears throat> Państwo piszecie, pytacie, pomyślałem, że dzisiaj nagram Wam parę słów, dosłownie, proszę Państwa, niedużo, ale chwilę, kilka chwil. Żebyście, żebyście wiedzieli Państwo, z czym to się je, z ki-, jak może inaczej, kto z kim śpi, za ile i dlaczego tak drogo bierze. Yy, jaki cel by jest tworzenia takiego, takich klubów zdrowoholików? Im nas więcej, proszę Państwa, tym świat zdrowszy. Jeżeli Państwo stworzycie sobie taki, taką grupkę, która, która będzie szła w jednym kierunku, mianowicie ochrona zdrowia, zdrowe żywienie, zdrowy sposób życia, unikanie używek, unikanie stresu, wymiana poglądów, to proszę Państwa jesteście wygrani. Zapomniecie, gdzie lekarz przyjmuje i gdzie jest Wasza przychodnia zdrowia. Po prostu to zapomnijcie, ponieważ no, organizm Wam odpłaci. Jeżeli miano-, mianowicie będziecie Państwo tam mieli na miejscu, to będziecie mieli to dobrze, że będziecie po prostu, nie będziecie musieli nigdzie jechać, a będziecie mieli wszystko u siebie. Proszę Państwa, żeby była jasność, ja nie chcę nic, żadnych tutaj zakładać jakichś spraw, które by miał z tego jakieś profity. Broń Boże, ja mam, proszę Państwa, sto osiemdziesiąt dwa centymetry wzrostu i ważę sto dwadzieścia parę kilo, <clears throat> co znaczy, że ja dobrze, dobrze sobie radzę. Nie cier-, nie cierpię biedy. Żonę mam, no co prawda to samo, od trzydziestu pięciu lat, ale mam, nie odeszła, to też jest sukces. Dzieci mam, mam co jeść, mam gdzie spać, pieniędzy nie lubię, to tak jak każdemu powtarzam, no co muszę, to już muszę, a co nie muszę, to nie muszę. W związku z tym pomyślałem, że jeżeli Państwo byście sobie zaczęli zakładać takie nie, nie, nieformalne grupki, gdzie byście mogli Państwo po-, pozyskiwać wiedzę, to ja bym się tylko cieszył, że idzie Wam to dobrze.
Chciałbym Państwu tutaj udzielić parę sugestii, jak, jak to zrobić, bo to jest głównym meritum sprawy, które Państwo pytacie. Przede wszystkim, proszę Państwa, nie nadawać temu żadnego formalizmu. Formalizm wiąże się z obowiązkami. <clears throat> Jeżeli Państwo zaczniecie się gdzieś rejestrować, zaraz będą do Was mieli wszyscy święci jakiś, jakieś pretensje, a to trzeba rozliczenia, a to ktoś będzie Was sprawdzał, a to Urząd Skarbowy, a to starosta, a to wojewoda, a to ktoś tam święty, tylko papież tylko nie będzie do Państwa miał nic, a tak to wszyscy poza tym. <clears throat> Dlatego <clears throat> proponuję, żebyście Państwo skupili sobie wokół sprawy trzy osoby, bo to jest taki minimum trzy osoby, nie? Może się po, potem Wam rozwijać lub zwijać. To już jest sprawa jak u kogo. Ale naprawdę osoby, które, by, które są zainteresowane fitoterapią, naturoterapią, zdrowym stylem życia. Zazwyczaj są to osoby, które mają problemy zdrowotne, albo to w rodzinie ze sobą, albo z sobą, albo w rodzinie, albo z dziećmi najczęściej. Z, to mówię to, proszę Państwa, z praktyki. I ci ludzie na pewno będą z Wami. <clears throat> Czyli minimum te trzy osoby sobie znajdźcie. Nie wybierajcie żadnych zarządów. Jedynie wybierzcie sobie człowieka, który, który to człowiek mm, będzie takim kontaktowym. No, może to być lider, no może być, możecie się nazwać jak chcecie. No, ktoś, kto będzie ze mną miał kontakt. A po co, to zaraz powiem Państwu. Czyli te trzy osoby sobie znajdźcie. Znajdźcie sobie Państwo lokum. Jakieś takie lokum dostępne przynajmniej, żeby dwa razy w miesiącu, żebyście mogli się spotkać. Czy to będzie dom prywatny, czy to będzie jakaś biblioteka, czy to będzie jakieś w szkole, czy gdzie, no gdzie tam Państwu pasuje. Tak, żebyście mogli się spotkać i wypić kawę. Porozmawiać, wymienić poglądy, odebrać materiały. <clears throat> Porozmawiać z innymi klubami, które prawdopodobnie będą się zawiązywać, bo widzę to po, po zapytaniach, po ilości monitów. Znajdźcie sobie Państwo taki lokal, jeżeli będziecie mieli już minimum te trzy osoby, może być więcej, ale minimum te trzy, bo to tak to. Ustalcie sobie Państwo termin, to jest trzeci krok. Ustalcie sobie Państwo termin spotkań minimum dwa, tygo- dwa razy w miesiącu, minimum co dwa tygodnie, bo, bo wygaśnie to, proszę Państwa. Najlepiej, żeby to było raz w tygodniu, ale jeżeli nie, to przynajmniej co drugi tydzień. Ja bym proponował Państwu piątki albo niedzielę. Piątki są najlepsze, bo porobić sobie porządki, ustalić sobie jakiś taki dla Państwa dogodny termin i, <clears throat> i, się, i się spotykać. W niedzielę tak, tak samo można, można w niedzielę też. No bo w soboty to nie bardzo, bo są imprezy, są wesela w sobotę zazwyczaj, są, proszę Państwa, spotkania, grille i tak dalej, spotkania rodzinne, gdzieś wyjeżdżacie. No to to raczej nie, ale w te dni jak najbardziej.
No, czwarty punkt, to jak mówiłem, ustalcie sobie Państwo osobę do kontaktu ze mną, bo będzie to konieczne. Bo chciałbym Państwa poprowadzić, jak ten kontroler lotów, ten samolot, żebyście pięknie osiedli sobie na, na, na pasie startowym wiedzy i żeby było fajnie. <clears throat> Proszę Państwa, piąty punkt to jest taki najbardziej wrażliwy, ale konieczny, ponieważ na spotkaniu takim będzie zawsze potrzeba, żeby się napić kawy, herbaty, czy tam jakiegoś, jakieś zioła sobie zaparzyć. No to, to, to proszę Państwa, no niestety, no za darmo nikt nie da, nie? No to zazwyczaj praktykowane jest tak, że kapelusz leży na stole podczas zebrania i tam kto ile ma, czy złotówkę, czy pięć złotych, czy pięćdziesiąt groszy, czy, czy nie ma, to nie ma. No i wrzuca i ten lider, czy tam kto tam odpowiada za to, widzi, że tam ma dziesięć złotych czy piętnaście, to idzie, kupuje herbatę i, i kilo cukru. No i macie Państwo już zabezpieczony, zabezpieczone od strony tej spotkania. Tak to bywa zazwyczaj. To są groszowe sprawy, proszę Państwa, ale, ale są. <clears throat> Punkt siódmy. Skontakt, jeżeli już Państwo te wszystkie sześć punktów y, przejdziecie, to skontakt, proszę się ze mną skontaktować mailowo. Ja Państwu podam pełny, pełny kontakt ze mną, numer telefonu, mail i tak dalej. I proszę Państwa, jak już ze mną się skontaktujecie, to ja będę Państwa kierował. Gdy otrzymam od Państwa y, zgłoszenie, że jesteście Państwo, że ten klub jest gotowy, to pierwszą rzecz, rzeczą, którą Państwu wyślę, to będę Państwu wysyłał po co tydzień jeden, jeden materiał. Co tydzień. Ja wiem, że Wy możecie to w ciągu piętnastu minut ogarnąć, ale co tydzień, taką zasadę przyjmuję. Żebyście Państwo mieli czas oswoić się z tym. Ta plansza, którą Państwo widzicie częściowo za mną, tutaj z tyłu, będzie w formie elektronicznej, pierwsze dostaniecie Państwo do nauki. Tutaj są pokazane, pokazane zioła i cały kod jest pod nimi. Ja Państwu tłumaczę, jak z niego korzystać, to jest coś pięknego. Dużo wysłałem to, ale chciałem, żebyście Państwo to mieli, ponieważ Wam to pomoże rozpoznawać zioła. Podam Państwu link do PlantNet, jest taki international, międzynarodowy katalog ziół, żebyście sobie mogli Państwo sami w terenie podczas wycieczek robić sobie, robicie sobie Państwo wycieczkę, rozpoznajecie zioła i wszystko jest ok. To jest coś pięknego, zabawa plus do tego jeszcze rozpoznawanie ziół. Drugi krok, za, za tydzień wyślę Państwu katalog zbioru ziół. Wyślę Państwu katalog zbioru ziół, żebyście wiedzieli kiedy, jakie zioła się zbiera i jak. I będziecie mieli już drugą rzecz fajną. Trzeci krok, w trzecim tygodniu wyślę Państwu taką tabelę, którą ja używam. Jak mam kogoś, to do niej zerkam, bo nikt z nas nie jest omnibusem. Więc ja <clears throat> zerkam do tej tabeli. Ja Wam po prostu tą tabelę wyślę. Wyślę Państwu tą tabelę ziół, które zioła na co działa. To jest trzeci tydzień.
W czwartym tygodniu powiem Państwu, jak przygotowywać, wyślę Państwu, wyślę Państwu materiały, jak przygotowywać proste recepty. Proste recepty, proste sposoby. No to jest, to jest zawarte w książce Wyzdrowiejesz sześćdziesiąt. Wyzdrowiejesz sześćdziesiąt S O S. Ratuj się kto chce w tej, tej książce. To będzie, będziecie Państwo już wiedzieć, kto z kim śpi i ile bierze. To by był piąty punkt. To punkt. Czwarty punkt, przepraszam. Piąty punkt to jest podstawowy kurs, który jest na YouTube, ale ja Państwu wyślę go, żebyście mieli, każdy klub, żeby miał to ten, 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 ten kurs. Jeżeli to przejdziecie Państwo, to potem kursy kierunkowe. To już będzie indywidualne podejście. Tutaj widzę, że jeszcze zapomniałem Państwu podać w punkcie szóstym w, w, w tamtej tabeli, żeby otworzyć sobie stronę YouTube. A przepraszam, stronę Facebooka, przepraszam najmocniej, stronę Facebooka. Dlatego, że jeżeli będziecie Państwo mieli swoją fa- swój fanpage, to oprócz tego, że będziecie Państwo mogli się chwalić, a będziecie mieli czym się chwalić, to jeszcze dodatkowo będziecie Państwo mogli <clears throat> konsultować się z innymi klubami i proszę Państwa, będziecie mogli zdobywać jeszcze większą wiedzę. Stworzycie taką siatkę pozytywnie, pozytywnie, pozytywnie nakręconych ludzi, która to siatka będzie zdobywać wiedzę. Po pół roku działalności takiego klubu gwarantuję Państwu, że będziecie dużo wiedzieć, bardzo dużo. Będziecie Państwo mogli już pomagać w prostych przypadkach, na przykład na przykład zatrucie pokarmowe, jak jakieś takie lekkie jest, na przykład jak, jak macie Państwo grzybicę paznokci, grzybicę narządów rodnych, opryszczka, afty, jakieś, jakieś choroby, na przykład jęczmień, niektóre choroby skóry, takie prostsze, będziecie Państwo już mogli leczyć. Dlatego ja Państwu nie będę udzielał porad. To od razu ostrzegam tych Państwa, którzy chcieliby, żeby założyć klub i pytać się mnie cały czas, a co na to, a co na to. Nie. To Wy będziecie mnie uczyć, nie ja Was, ponieważ Wy będziecie już wiedzieć, jak, co na co. To Państwu gwarantuję. Chyba że ktoś będzie uparcie dążył, żeby mi zrobić na złość i się nie nauczyć, no to jest zasadność do zapisywania się takiego klubu. Proszę Państwa, możecie Państwo sobie, jak już będziecie jeździć, to co mówię, będziecie mogli sobie Państwo wziąć samochód, wsiąść w samochód Pojechać do lasu, będziecie wiedzieć, czego szukać. Na przykład teraz możecie już Państwo robić białoporek. W niedzielę nakręcę Państwu film o białoporku. Wezmę Państwa w teren, pokażę Wam białoporek, bo teraz jest pora na zbieranie białoporka i czyru. Czyru u nas ciężko znaleźć, ale białoporek jest. Białoporek bardzo dobry jest na choroby układu pokarmowego, bardzo dobry, jest przeciwzapalny, uspokajający, o. No ale to Wam wszystko powiem. <clears throat> Możecie Państwo się rozglądać za owocami jałowca. Możecie Państwo na wiosnę, no, no na wiosnę to już możecie Państwo sobie robić więcej tych wycieczek. Poznawać kraj, poznawać swoją okolicę, poznawać, ustalać sobie, gdzie co rośnie, żeby pozyskać surowiec. Możecie Państwo sobie w końcu robić swój zielo, zielotekę, ziołotekę, ziołotekę, czyli skład swoich ziół, które potem będziecie wykorzystywać i tutaj Wam podpowiem, jak to robić. Wszystko Wam postaram się po, po, pomóc Państwu, żeby kiedyś jakby w razie mnie brakło albo coś, żebyście Państwo nie zostali jak sieroty, tylko żebyście już byli w pełni świadomymi yy, użytkownikami ziół. O tak to bym chciał Państwu powiedzieć. Tak jak starałem się w swoim życiu postępować, żeby dzieci dzisiaj moje nie zostały, że tak powiem, bez niczego, tylko starałem się, żeby wszyscy poszli w kierunku budownictwa, żeby nauczyli się zawodu, żeby przynajmniej zawsze traktowali klienta uczciwie, z szacunkiem, pracowali ciężko, ale żeby ludzie byli zadowoleni. No przynosi to efekty, bo dzisiaj nie mam co do tego żadnych zastrzeżeń. I chciałbym, żeby Państwo tak samo, takie, takie żebyście byli takimi moimi, w cudzysłowie, dziećmi, którzy kiedyś, kiedyś będziecie mogli z tego korzystać, pomagając sobie i pomagając komuś. Czego Państwu bardzo serdecznie życzę. I jeszcze raz przepraszam, że dzisiaj się Państwu narzuciłem. Wszystkiego najlepszego. Do widzenia.